Witam ponownie. 10 minut od zakończenia testu. Musiałem się szybko wyłączyć, bo wołał napawia i to kurde porządnie. Że pusty żołądek, bo kleksa się walło w pracy. Nie było czym żygać. To tylko ciągło. 10 minut w łazience z mlekiem z Biedronki. Co znaczy, że wieczorem będzie dobre pół godziny. Kurde, <clears throat> pali fajnie. Powiem ci wody, że chyba wrócę do tego, bo kurde, takie ekstremalne przeżycia wyciskasz człowieka wszystko. Podziwiam cię, chłopie, za twoją twardą dupę. Wypaloną już chyba. I szalone pomysły. Jak ma być coś z jajem, to jednak ty wiesz, jakie te jaja wystawić. Kurwa, wypaliło mi pysk. Tego tasiemca, co podobno w sobie miałem. Według wskazań niektórych ludzi. Już chyba wypruło albo spaliło. Nie wiem, nie rusza się nic. Powiedzmy sobie tak. Zaraz trzeba iść spać, a mnie w ryju pali. Czyli spać nie pójdę. Bo jeszcze 1,5 litra mleka do wypicia. Z 2 sery. Śmietanę, co otworzyłem i mnie odrzuciło, bo paskudztwo takie kwaśne, że ho, ciśnie bardziej niż Jolka na pewno, no. Wody nie tknę, coli tym bardziej. A tego też póki nie przejdzie mi. Zostaje mleczko z Biedronki, mleko prawdziwe. Kurde, czy to koło krowy stało? Ja typuję, że to nie. Nie od krowy. Może by świnie wydoili, czy co tam w Biedronce, bo to tanie, złoty coś. Podobno. Nie patrzyłem na rachunek. Powiem tak. Język to mi tak zręczał, że nawet minutki bym nie szczelił. Po prostu masakra. Ręce to mi tak drżały. Jakbym pił przez miesiąc. Ogólnie czułem, jakby mi mózg wyjebało w kosmos. To tak, zaraz wrzucamy filmiki, obydwa, na forum. No, jeszcze się pochwalę. Tam o, trochę wyżej nade mną.
Przyjęło się, haha. Jolka wie co dobre. Kto rano nie wstaje, temu Jolka daje, co nie kopa, haha. To tak, kolejno. Od lewej, czyli tak od tej strony, czyli mojej prawej, waszej lewej. Chyba, o ile się nie dupę znowu. Jest tak. Kurde, jakiś kwiatek. A. Kikut, kajenne. Niebieskie doniczki to moje kochane Westlandie, które do nich wrócę na pewno. Oj, do nich wrócę w dużych ilościach. I tam, no, tam w rogu koło niebieskich. Po tej, czyli mojej lewej, waszej prawej. Też kajenne. Od Cerbera te kajenne są, ale one obrzydliwe w smaku, jak się usłyszy. Dobra. Nie będę was tutaj, kurde, zanudzał. Powiedzmy sobie szczerze. Przeżyłem to. 3 minuty wytrzymałem. Wycisło ze mnie wszystko. Nie, klocka nie. O, bo pusto było, tak. <laughs> Haha. Wodiego, kurde, na forum nie widziałem. Myślałem, żeby pisać, żeby mnie wspierał, ale to mi dupy dał i nie ma co. Ptaszki śpiewają, a ja... <clears throat> Powiem tyle. Żołądek to mam słaby. Wykręca. W sumie już ten ból ustał, ale jak kręciło, jak ciągnął na pawia, to człowiek chciał chapnąć, a nie umiał. To jest największy ból. A z noska krewka poleciała. To pozdrowienia dla wszystkich chiliheadów. Wodista. Trzymajcie się. Walczcie na tym forum. Wodi... O, pamiętaj, czekam na twoją odpowiedź, kurde. <clears throat> Nie no. Z paleniem już jest ok. Opanowane. Popiecze czasem, bo popiecze jak ślina się jeszcze naciągnie. Katar mi teraz o, przeczyściło nos, bo zatkany był. Powiem tyle. Nie kładę się spać. Jakby pociągu na pawia, to szkoda zażygać łóżka, które jest moje. Pościeli też nie lubię mojej, ale jest moja. To nie chcę jej zażygać. Zostawimy ją. Jedyne co to kibelek, wiaderko i woreczek, który mi się nie przydał na szczęście. No, dobra, jeszcze raz pozdrawiam wszystkich chiliheadów. Carlos Dziadu. Przepraszam. Powiem tak. Te pudełko, przepraszam, przyjęło się. A to nie wiem już czy Mleczko, czy Jolka. O! Powiem tak, te pudełko szybko zniknie.
Kurde, zamierzam z każdym nakręcić chili test, chociaż z tych, co patrzyłem, to jeszcze z obrzydliwych zostało Golden Cayenne, a z takich dających w dupę zostało Habanero i siedmiopot, seven pot albo ziben pot, jak to można nazwać, co nie? No, to niech kurde ludzie wreszcie ruszą dupę po tej jolki i niech kręcą te filmy, co nie wody. Ja obiecałem, dotrzymałem słowa i mimo że ledwo to wytrzymałem, ale 3 minuty były z hakiem lekkim, ale kurde, powiem ci. Pierwsze odczucie, że nigdy więcej, ale drugie odczucie jest tak cudowne, jak ten ból przejdzie, że aż się chce znowu spróbować, ale nie zrobię tego teraz. Dla własnego spokoju. I dla waszego też, żebyście nie musieli oglądać mnie w garniturku, pod krawacikiem, w białej koszuli, nie, nie białej, czerwonej, obo czerwoną lubię. W trumience, o których ostatnio było po godzinach chyba tam mowa, ziemia, trumna, coś tam. Nie wiem, nie doczytałem jeszcze do końca. To tak. Dzień dobry. Dobranoc, kto jak będzie szedł spać oczywiście. Mam nadzieję, że nie zasnę, bo już bym się chyba nie obudził. Taki szczęśliwy jestem, że pokonałem Jolkę, ale która chciała mnie zaciągnąć, kurde, do łazienki, do kibelka. Ja pierniczę. I dziękuję tym kibelkom w robocie, że mnie pociągły <laughs> na kleksa i poszło. I nie było czym, na szczęście. Gorzej jak to by się z jelit cofło i drugą stroną wyszło, ja pierniczę. To można by było to. Przecież ludzką gąsienicę nakręcić. <laughs> Nie no. Widać, niewyspany. To się powoli z wami żegnam, a się żegnam od paru dobrych minut i nic z tego nie wychodzi. Wody szaleńcu, kurde. To tak, czekam na twoją odpowiedź. O, możesz jeszcze Stana kręci, jeszcze coś tam. Kto wie? Może teraz chili hedzi ruszą do boju, jak zobaczą, że Belf ruszył dupę i z czegoś, co ma 40 tysięcy ostrości, no może Cayenne tyle wyciąga, nie wiem. <clears throat> Machnął Jolkę, która wycisła z niego łzy, skrzywiła go maksymalnie. Ale powiedzmy sobie szczerze.
Normalny człowiek by tego nie spróbował, chociaż wiadomo, każdy jest normalny na swój sposób. To do zobaczenia na forum, film zaraz będzie na necie. Pozdrówka dla forum chilihead.pl. <clears throat> I zapraszam do oglądania mojego growloga, moich chili testów przede wszystkim, nabijcie mi oglądalności. Tak, dziękuję z góry. I powiem ci wody, palenia już prawie nie ma. <laughs> Ale boję się, co będzie na wyjściu, bo to kurde, o, mnie wytrzęsie. Trzymaj się. Carlos, jeszcze raz dzięki za papryki, za te potwory twoje. Jolką to żeś mnie zniszczył. Ale jeszcze raz dzięki, dzięki, dzięki. I kocham was dosłownie, moi chili headzi z forum i kurde. Ozimek się trzyma jednak. Nie na darmo wygrywałem te papryki. Trzeba było coś pokazać, nie? Wczoraj było... Wczoraj to było wczoraj. Tak, jakoś tak, wczoraj. Wczoraj albo przedwczoraj to było jalapeno. Wędzone. Kurde, przez całą nockę myślałem o tym smaku, myślałem, myślałem i kurde. Powiem ci, że jeśli te na moje hydroponiczne się odwdzięczę owocami i będą to jalapeno, to na pewno sobie uwędzę. Oj, nie omieszkam o tym wam opowiedzieć i może ktoś będzie chciał spróbować moich wędzonych papryczek, to się podzielę chętnie. Bo to wiadomo, pierwsze drzewko i pierwsze owoce. No to tak, trzymcie się, dzięki, kocham was. <laughs> Do zobaczenia na forum jeszcze raz i kurde, to już naprawdę koniec. Odbija mi człowiek niewyspany jednak. Kręci się wokół samej tej samej gadki i endem.